Porozmawiałem chwileczkę z prezesami, słyszeliście tą rozmowę. Kilka rzeczy. No taka najbardziej pilna to chyba wybór trenera kadry. Dorota, ty jesteś w takiej grupie, z tego co wiem, która ma opiniować kandydatów, przedstawić jakąś kandydaturę, kandydatów, ewentualnie zarządowi, prezydium, Sebastianowi Świderskiemu. Jak ty to widzisz wszystko?
Tak, rzeczywiście znalazłam się w takiej grupie sześcioosobowej osób, które mają wspierać Sebastiana, mają jakby ułatwić mu wybór w związku z tym, że no, jak do tej pory jego naturalnym środowiskiem było to środowisko siatkarskie męskie. Nie ma zbyt dużego rozeznania i doświadczenia, jeżeli chodzi o żeńską siatkówkę. Przewodniczącą tego zespołu jest wybitna reprezentantka, prezes B K S-u Bostik Bielsko-Biała Ola Jagiełło. Dobrała sobie kilka osób do tego, żebyśmy jakby na dzień dzisiejszy wyrazili swoją opinię i podzielili się nią z Olą dotyczącą gry naszej reprezentacji i tego, co się w niej działo. W dalszej części czekamy na C V spływające do Oli.
Dużo ich spływa?
No, na razie na dzień dzisiejszy, z tego co Ola mówiła, jest
Jak w Krościenku, w Dunajcu, tak, tratwa za tratwą chyba. <laughs>
sześciu kandydatów, ale cały czas dochodzą nowe C V, prezentacje trenerów. Mamy się z nimi zapoznać i, i, i podzielić się swoimi opiniami z Olą, która przekaże je nowemu prezesowi.
Piotr, ty reprezentowałeś Polskę wielokrotnie, jesteś wicemistrzem świata, chociażby mistrzem Europy przecież, tym jednym, jedynym w historii jako drużyna dwa tysiące dziewiątego roku. Czekamy na kolejne. Ty pracowałeś z polskim trenerem w kadrze, czy od razu z Raulem Lozano? Jak to było, bo ja nie pamiętam już.
Ja współpracowałem od razu z Raulem Lozano.
Czyli nie masz doświadczenia z polskim trenerem, bo tutaj coraz częściej słychać, no ja nawiążę do Nikoli Grbicza, bo nie ma co tutaj ukrywać, że to jest nazwisko, które najczęściej się przejawia, że jeżeli nie Nikola, to któryś z Polaków najlepiej. Co ty na to?
Ja myślę, że to, co Sebastian przed momentem nam przekazał, no przed nim stoi ten wybór, na pewno ma szeroką wiedzę. No, nazwisko Grbicza pojawia się bardzo często i w środowisku i pewnie w głowie Sebastiana. Pracował z nimi, wie, jak pracuje, na co go stać. Myślę, że on też zna już środowisko, środowisko sportowe, które, polskie środowisko sportowe, siatkarskie, które jest wymagające. To jest taki długi temat, który się przejawia zawsze z wyborem nowego trenera reprezentacji. Czy to już jest czas, żeby dać szansę Polakom? Oczywiście, że jest czas, oczywiście, że trzeba dawać, dawać takie szanse, ale trzeba przede wszystkim na końcu myśleć o, o, o dobru naszej reprezentacji, o tym, abyśmy nie schodzili z piedestału, gdzie naprawdę od wielu lat jesteśmy, jesteśmy na topie i myślę, że tutaj Sebastian będzie musiał bardzo, bardzo mocno weryfikować pewne decyzje, a też polecenia, które, znaczy polecenia. Będzie miał pewnie dużo, dużo osób, które będą chciały mu doradzić w, jakiś, w jakimś stopniu i myślę, że będzie musiał tutaj twardo podjąć decyzję, w którym kierunku pójść. A co do mojej pracy w reprezentacji ze szkoleniowcami, faktycznie miałem, miałem okazję pracować tylko z obcokrajowcami. Oczywiście przewijali się tam Polacy, chociażby Krzysztof Stelmach jako drugi trener przy Danielu Castellanim też robił bardzo dobrą robotę w tej reprezentacji.
Kamil, też masz doświadczenie, wprawdzie dziennikarskie akurat. Też oceniałeś poszczególnych trenerów. Pamiętam rok dwa tysiące czternasty, to teraz pozbądź się roli dyrektora, cofnij taśmę jako dziennikarz, powiedz, jak ty byś to wszystko widział?
Przede wszystkim bardzo mnie ucieszyła ta informacja, jak zaczął nowy prezes Sebastian, który pokazał wszystkim dookoła, że na samym początku potrafi powiedzieć nie wiem, potrzebuje ekspertów. W siatkówce kobiecej słucha się osób wybitnych, osób, które przez lata stanowiły o sile. Rola pani prezes Jagiełło, pani prezes, bo, bo jest prezesem jednego z naszych klubów w Tauron Lidze, osoby, którą jak znamy, naprawdę niesamowitej i to mnie cieszy, że...
No była kapitan reprezentacji Polski też przy okazji.
Ale wiemy co do jej profesjonalizmu, jak ona pracowała dzisiaj, jak pracuje. Jestem naprawdę zbudowany tym, że, że panie właśnie będą brały udział w wyborze tego selekcjonera, te, które przez lata były w środku, a nie dziennikarze, a nie prezes, który nigdy nie był na zgrupowaniu akurat kobiecej reprezentacji, bo akurat co się działo w szatni męskiej reprezentacji, on doskonale wie. Więc to jest wielki szacunek dla Sebastiana, że, że tak rozpoczął swoją pracę. Wiadomo, że jako dziennikarz, gdybym jeszcze pracował tak jak kiedyś, to bym pisał o nazwiskach, o kandydatach, to ludzi interesuje i o tym zawsze będziemy głośno rozmawiać, ale już nie jako dziennikarz, tylko jako kibic i też osoba, która od lat żyje w, z polską siatkówką, chciałbym, żebyśmy też zeszli trochę na inny poziom dyskusji. Żebyśmy zaczęli rozmawiać o, i pewnie tak to będzie robione, nie nazwisko, a pomysł na reprezentację. Czy to będzie Nikola Grbić, czy tak jak Piotr mówił, jakiś polski trener na przykład, bo pamiętam opinię po ostatnim wyborze, kiedy ten konkurs, czy też te kandydatury wygrał Vital Heynen. Wcześniej były, były rozmowy prowadzone chociażby z Andrzejem Kowalem, innymi trenerami i z opinie z, z tych rozmów wynikały, że absolutnie te prezentacje, pomysły na reprezentację i to, jak się przedstawili polscy trenerzy, no były kapitalne. Ja mam swojego, powiem, faworyta, ale który, który mnie zauroczył od, od dwóch sezonów w Plus Lidze. Nie wiem, to oczywiście nie jest ten etap, nie jest to ten etap. Prezes Świderski będzie wybierał. Dla mnie Takim trenerem, który ma to coś, jest absolutnie szalony na punkcie siatkówki, widać to w każdym meczu. Nie wiem, czy jest gotowy i czy chciałby, to jest na pewno etap do rozmów, ale Michał Winiarski to jest taka postać, czy już teraz, nie wiem. To jest decyzja szefów Polskiego Związku Piłki Siatkowej, ale dla mnie to jest taki naturalny kandydat na, na selekcjonera i mówię to ja jako moja osoba, bo jestem pod wrażeniem jego biegów przy linii, po wielu rozmowach w Gdańsku i po tym, jak ta drużyna jego się rozwija, jak ci młodzi ludzie się o nim wypowiadają, to powiem szczerze, że, że to jest, to jest na pewno nasza, nasza nadzieja na bycie wielkim trenerem w przyszłości.
Dobrze, też temat młodzieży się pojawił. Za chwileczkę zobaczymy taki materiał. Jeszcze Dorotę dopytam. A Polacy się zgłosili? Tam są na tych tratwach płynących, czy nie?
<laughs> Ja jakby jeszcze nie widziałam całej tej listy, ale Polaków do tej pory
Bo ja co nie otworzę gazety jakieś albo okienka w internecie, to same zagraniczne nazwiska mi się przewijają. Tam Polaka nie widziałem. No jeżeli Stefana Antigę możemy traktować trochę jak Polaka, to, to tak, a tak to, to nikogo innego nie widziałem jeszcze.
Polak się jeszcze nie pojawił.